Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witajcie kochani. Dawno się nie widzieliśmy i nie słyszeliśmy. Postanowiłem chyba, że pora powrócić do Was z rozważaniem Słowa Bożego. Najgorzej jak człowiek się wybije z rytmu, jak człowiek raz, drugi, trzeci, może z różnych powodów, czasami może i z błogiego lenistwa, nie wykona swojej roboty, po ludzku mówiąc, to później bardzo trudno jest wskoczyć na właściwe tory. Dzisiaj uderzam się w piersi i może nie obiecuję, ale będę się starał, żeby z tym Słowem Bożym na każdą niedzielę do Was przyjść, żebyśmy mogli razem rozważyć Słowo Boże. Dzisiaj Słowo Boże z Ewangelii według świętego Mateusza na kolejną niedzielę w naszym życiu. Czego możemy się nauczyć? Posłuchamy za chwilę i spróbujemy sobie przeanalizować parę rzeczy, ale chciałbym, żebyśmy sobie przypomnieli raz jeszcze bardzo mocno, że w niedzielę warto wsłuchiwać się we wszystkie czytania, ponieważ one tworzą jedną wielką całość. Dzisiejsza Ewangelia jest jakby echem pieśni z księgi proroka Izajasza o winnicy. Niech więc czytanie Słowa Bożego, zarówno pierwszego, drugiego czytania psalmu i Ewangelii, będzie dla nas prawdziwą ucztą duchową i abyśmy umieli zawsze odnaleźć to, co Pan Bóg do nas mówi, abyśmy zawsze potrafili odnaleźć sens tego słowa w naszym życiu. Posłuchajmy fragmentu Ewangelii według świętego Mateusza. Jezus powiedział: Był pewien gospodarz, który założył winnicę. Otoczył ją murem, wykopał w niej tłocznie, zbudował wieżę. W końcu oddał ją w dzierżawę rolnikom i wyjechał. Gdy nadszedł czas zbiorów, posłał swoje sługi do rolników, by odebrali plon jemu należny. Ale rolnicy chwycili jego sługi i jednego obili, drugiego zabili, trzeciego zaś ukamienowali. Wtedy posłał inne sługi, więcej niż za pierwszym razem, lecz i z nimi tak samo postąpili. W końcu posłał do nich swojego syna, tak sobie myśląc, uszanują mojego syna. Lecz rolnicy, zobaczywszy syna, mówili do siebie, to jest dziedzic, chodźcie, zabijmy go, a posiądziemy jego dziedzictwo. Chwyciwszy go, wyrzucili z winnicy i zabili. Kiedy więc przybędzie właściciel winnicy, co uczyni z owymi rolnikami? Rzekli mu, nędzników marnie wytraci, a winnicę odda w dzierżawę innym rolnikom, takim, którzy mu będą oddawali plon we właściwej porze.
Jezus im rzekł: czy nigdy nie czytaliście w piśmie, ten właśnie kamień, który odrzucili budujący, stał się głowicą węgła? Pan to sprawił i jest cudem w naszych oczach. Dlatego powiadam wam, Królestwo Boże będzie wam zabrane, a dane narodowi, który wyda jego owoce. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Jak już wspomniałem, to słowo z dzisiejszej Ewangelii to jest echo z pieśni proroka Izajasza o winnicy. Dosłownie znajdujemy nawet te same zwroty o wybudowaniu tłoczni, ogrodzeniu murem i tak dalej. I w księdze proroka Izajasza mamy, sobie poczytajcie dokładnie to, mamy takie zwroty, że Pan Bóg spodziewał się czegoś, a spotkał zupełnie coś innego. Spodziewał się dobrych owoców, a otrzymał cierpkie. I y, dzisiejsza Ewangelia jakby w odpowiedzi na to też pokazuje, jak bardzo człowiek jest przewrotny. Y, przewrotny w tym, że y, zapomina, że wszystko, co ma, to ma od Boga, od gospodarza, od właściciela. Przecież oni się nic nie napracowali, żeby stworzyć tę winnicę, ogrodzić, okopać, założyć. To był trud właściciela. Oni w ten trud weszli i dzierżawili ją, to znaczy też mieli dochód z tego. Oczywiście w ramach dzierżawy była zapłata, należała się ta zapłata temu, który stworzył tę winnicę, ale oni z tej winnicy żyli. Oni nie pracowali tam za darmo, oni pracowali dla siebie. I ta Ewangelia pokazuje, jak bardzo łatwo jest zapomnieć o tym, że wszystko, co mamy, mamy od Pana Boga. Że to, co posiadamy, co otrzymaliśmy od Pana Boga, może tak nas zaślepić, że siebie uważamy za panów. Że siebie uważamy za Boga. Siebie stawiamy w to miejsce. I to jest dramat człowieka, który wydaje cierpkie owoce zamiast pięknych, smacznych owoców współpracy z Bożą wolą. W księdze proroka Izajasza jest taka gra słów, która w języku polskim jest y, niemożliwa do, do, do przetłumaczenia, do oddania. Y, oczywiście, żeby nie było, że jestem mądraliński, korzystam z książki y, Gianfranco Ravasiego, y, który y, pokazuje tę, tę grę słów, która jest zawarta w księdze proroka Izajasza. Zobaczmy, w Izajaszu czytamy o tym gorzkim rozczarowaniu Pana Boga. I jest tam taki zwrot: oczekiwał sprawiedliwości, a oto rozlew krwi. Na czym polega ta gra słów? Zobaczmy w języku hebrajskim, jak to brzmi. Oczekiwał sprawiedliwości, hebrajskie miszpat, a oto rozlew krwi, hebrajskie mispach. Oczekiwał prawowierności, sedakach, a oto krzyk grozy uciśnionych, seakach. Słowa o bardzo podobnym brzmieniu. Słowa, które niemal identycznie brzmią, kiedy się je wypowiada, a zupełnie co innego znaczą. Ta historia właśnie pokazuje, jak łatwo jest się w życiu pogubić. Nawet wypełniając tę wolę Boże, pracując w Bożej winnicy, można się pogubić do tego stopnia, że mogę zatracić tę granicę między dobrem i złem. I może mi się wydawać, że robię coś dla dobra swojego, swoich bliskich. Ale jeżeli nie jest to zgodne z wolą Boga, jeżeli jest to odrzucenie Pana Boga, Jego woli, Jego słów, to nigdy to nie będzie dobre, bo cel nie uświęca środków. Pytanie, które zawsze sobie powinniśmy stawiać w naszym życiu, to jest pytanie o to, czy ja w tym momencie, w danym momencie, wypowiadając te słowa, czyniąc pewne gesty, robiąc coś, wypełniam wolę Boga. Jeżeli nie, to powinienem zaprzestać. To powinienem się głęboko zastanowić nad tym, co robię. Może wyjechać na rekolekcję, zrobić sobie solidny rachunek sumienia, żeby się nie pogubić. Żeby się nie pogubić. To, co jest ciekawe też w tej Ewangelii, to jest ten zwrot, który pada na koniec. Pan Jezus przecież te słowa mówi do faryzeuszów, tych, którzy otrzymali od Boga jakby tą władzę przechowywania tego skarbu, dekalogu, prawa, prowadzenia ludzi do sprawiedliwości, do miłości. I oto sobie przywłaszczyli to do tego stopnia, że kiedy sam Bóg przychodzi z czymś nowym, to oni Boga odrzucają, bo twierdzą, że nie, że stare jest lepsze. I Jezus mówi to do tych ludzi i oni doskonale sobie zdają z tego sprawę, że to o nich mówi. I kończy to słowami: Królestwo Boże będzie wam zabrane, a będzie dane ludziom, narodowi, który wyda jego owoce. To jest wezwanie do nas. Czy jestem narodem, ludem, człowiekiem, który wydaje dobre owoce?
Czy jestem człowiekiem, który oddaje Panu Bogu coś? Zobaczcie, bo to w tej Ewangelii chodzi o to, żeby oddać coś Bogu, nie drugiemu człowiekowi, Bogu. Oddać Mu owoc mojego życia. Co dzisiaj mogę oddać Bogu? Jaki jest owoc mojego życia? Co mogę Mu dać w tym tygodniu? Zastanówmy się, co w tym tygodniu dam Panu Bogu. Jaki owoc wydam? Może to będzie udział w nabożeństwie różańcowym? Może to będzie modlitwa różańcowa w swoim domu? A może rodzinna razem z moją żoną, mężem, dziećmi, wnukami? Za moimi plecami na ścianie widzi, wisi ikona, obraz Matki Bożej Częstochowskiej. Jest to kopia wizerunku z Jasnej Góry, namalowana przez panią Torwirt. Otrzymałem to na czas miesiąca października od pani Helenki zaprzyjaźnionej. I ta ikona, która wisi teraz w moim domu przez październik, przypomina mi o wydawaniu dobrych owoców. Dlaczego? Bo Maryja wydała w swoim życiu najpiękniejszy owoc. To w niej Słowo stało się ciałem. I życzę Wam i sobie, żeby w naszym życiu, w naszej codzienności Słowo także stawało się ciałem i byśmy wydawali dobre owoce, godne nawrócenia. Bądźmy robotnikami w winnicy Pana, którzy oddają Mu to, co się Jemu należy, swoje serca. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Do zobaczenia.